Razem ze mną do Rady Gminy Bojanów z okręgu wyborczego numer piętnaście Burdze startuje Tadeusz Turek, który pełni funkcję radnego Rady Gminy Bojanów od dwa tysiące osiemnastego roku. W kolejnej kadencji również chcę być Waszym głosem w Radzie. Potencjał miejscowości Burdze nie był wystarczająco dostrzegany i wykorzystywany przez samorząd gminy Bojanów. Chcemy to zmienić i sprawić, by to sołectwo rozwijało się przez kolejne lata tak, jak zasługują na to mieszkańcy Burdzów. Nasze priorytety to wykonanie ciągu komunikacyjnego drogi asfaltowej łączącej Burdze z Rudą, dokończenie asfaltu na ulicy Złotej, wykonanie dodatkowego oświetlenia ulicznego na ulicy Słonecznej i ulicy Złotej, wykonanie brakującego odcinka kanalizacji sanitarnej na ulicy Słonecznej, modernizacja i rozbudowa remizy strażackiej oraz doposażenie tego obiektu, doposażenie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej Burdze w sprzęt i ubrania strażackie, wsparcie działalności Koła Gospodyń Wiejskich Łęgowianki, zagospodarowanie terenu nad rzeką Łęg pod rekreację, stworzenie plaży, wykonanie altany, wykonanie boiska do piłki plażowej, stworzenie atrakcyjnej oferty zajęć świetlicowych i sportowych dla dzieci i młodzieży.